Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Jest godzina 6:10, my jesteśmy od godziny 4 na nogach. Aktualnie jesteśmy na lotnisku i wracamy do domu. Powiem Wam, że pogoda nam dzisiaj nie dopisuje, bo całą noc padało, teraz też pada. Za oknem jest szaro, buro.
Nie ma.
Tak, nie ma. Moje dziecko właśnie zjadło. Jesteśmy po kontroli bezpieczeństwa i czekamy teraz na odprawę, bo o godzinie 7:15 mamy lot. Także mam nadzieję, że on się nie opóźni i że pogoda się nam troszeczkę polepszy. Powiem Wam, że ogólnie jest ok. Dzień dobry. Także odezwiemy się do Was już później.
Mama.
My już, słuchajcie, lecimy. Mały mi tutaj zasnął. Powiem Wam, że jest przepiękna pogoda. Tak jak widzieliście, z Polski była nie za dobra, ale teraz już jest super. Świeci słoneczko, jest po prostu przepięknie. No i odezwę się do Was już na miejscu. Kochani, my już jesteśmy na miejscu. Powiem Wam, że lot był super, pogoda. Tak samo mały mi praktycznie cały lot przespał, także jestem zadowolona. No i co? I teraz czekamy na znajomego i jedziemy do domku. Jest godzina 11:15. Myśmy przed chwilą weszli do domu. Powiem Wam, że pogoda nam dopisuje, świeci słoneczko, jest bardzo ciepło, więc cieszę się z tego. Mam nadzieję, że ta pogoda też się utrzyma przez cały dzień. Mały już ogląda bajki, a ja biorę się za sprzątanie i muszę jeszcze zrobić sobie pranie, wiecie, wypakować się i iść do sklepu na jakieś zakupy na obiad. Także muszę się w miarę jakoś ogarnąć, zorganizować, a powiem Wam, że może być to ciężkie, no ale mam nadzieję, że mi się to na spokojnie uda. Bo powiem Wam, że porządeczek tutaj w miarę mam, no ale jednak wiecie, muszę posprzątać, żeby było tak, jak ja chcę. Także już nie przedłużam, zabieram się do pracy. Doszłam, słuchajcie, do wniosku, że na pusty żołądek nie dam rady sprzątać, więc wybrałam się z małym do sklepu i powiem Wam, że ta pogoda robi się naprawdę coraz fajniejsza. Wieje sobie wiaterek, więc jest naprawdę cudownie.
Automat mam, znaczy automat, pranie mam już wstawione. Pozamiatałam sobie, więc teraz mnie czeka jeszcze obiadek, pozbieranie prania, wywieszenie prania i pomycie podłóg. Więc mam nadzieję, że do jakiejś 14 się z tym wszystkim wyrobię. Słuchajcie, jest 15 po drugiej, ja nadal sprzątam i powiem Wam, że mam już serdecznie dosyć, po prostu zasypiam na stojąco. Do posprzątania została mi jeszcze tylko kuchnia i łazienka, ale po prostu już nie ogarniam, co się dzieje. Najchętniej położyłabym się do spania, a niestety moje dziecko tutaj się huśta i nie zamierza iść spać, ogląda bajkę. Także no, ogarniam dalej i chciałam sobie, słuchajcie, zrobić kawę i okazało się, że zapomniałam sobie kupić mleka. Po prostu ja naprawdę chyba śpię. <laughs> Także idziemy się dalej sprzątać. Mam nadzieję, że nie padnę. Słuchajcie, udało się, jest godzina 15. Ja właśnie skończyłam sprzątać, jeszcze mi schną podłogi. Mały mi tutaj, jak widzicie, śpi w huśtawce, także ja też idę się teraz na godzinkę położyć, bo po prostu już nie daję rady. No a jak wstanę, to dopiero będę się brała za kuchnię, bo stwierdziłam, że najpierw zrobię obiad, a dopiero później sobie na spokojnie całą kuchnię wysprzątam. A póki co tylko umyłam podłogę w kuchni, wymyłam lodówkę i kuchenkę. No a tak jak mówię, resztę na razie zostawiam i idę po prostu chwilę odpocząć. Słuchajcie, jest godzina 18, ja godzinę temu wstałam i powiem Wam, że dalej nie mogę dojść do siebie. Cały czas boli mnie głowa. Myślę, że to też z tego, że jestem po prostu dzisiaj niewyspana. No i z tego, że co chwilę się zmienia pogoda. Raz jest słoneczko, raz jest pochmurno, ale cały czas jest ciepło. Także mam nadzieję, że jak zjem, to mi to przejdzie. Mały jeszcze, słuchajcie, śpi czwartą godzinę. Także nie wiem, o której on mi dzisiaj pójdzie spać. A ja teraz czekam, aż mój mąż przyjedzie z zakupami, bo ja chciałam jechać z nim. Ale no z racji tego, że mały śpi, no to wiecie, nie zostawię go samego w domu. Także mąż mi zrobił zakupy, kupił jedzonko. No i właśnie muszę czekać, aż przyjedzie z tym do domu. Słuchajcie, mamy godzinę 20:30, ja się przed chwilą wykąpałam i powiem Wam, że czuję się o niebo lepiej teraz. Mały mi też przed chwilą wstał, także biorę go zaraz do kąpania. Jak się ogarniemy, to będę robić kolację i pomału będziemy się zbierać do spania. Powiem Wam, że dzisiejszy dzień był ciężki, ale jakoś daliśmy radę. Także się cieszę. No i co? I to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że taki luźny film Wam się spodoba. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa!